Mocny big beatbox. Jak ty mi dasz kurwa nawilżoną.
No nawilżona A co?
Dawaj. Dawaj.
Ta będzie nawilżona?
Hmm?
Mówię, że zajebista będzie nawilżona? No to jest nawilżona.
Nawilżyj mi kurwa usta.
Kurde, daj mi tutaj na chwilę wejść jako technik. Daj mi tutaj wejść na akcję. Jestem technikiem spraw takich. O, jest, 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 jest!
Jest?
Patrz, patrz, jest!
Okej.
Jest, jest! Dobra, włączaj. Włączaj, włączaj, włączaj.
Okay. Jesteśmy. Kurwa, jak mi się leje.
Masz czat, czekaj, napiszę coś. Elo. Dobra, widać. Nie, nie wydzielaj. Jest git.
I co teraz?
No teraz.
Elo, elo, elo.
Czekaj, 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 czekaj. Jeszcze ci albo w sumie. Dziel okno czatu.
Kurwa, jak mi się leje ta krew.
Ty, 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 ty. Pokaż. O kurde. Może żeś przegryzł.
No, na pewno.
Dobra, no teraz coś.
Okej, okej.
Dobra, lecisz na
Okay. Runda druga. Skurczysynki. Nigdy nie wiadomo, nigdy nie wiadomo. Nikogo nie ma, nikogo nie ma. Chociaż trochę osób musi być. Z 5 osób by było fajnie. Bym sobie tam z kimś pogadał, nie? A tak to kurwa same nudy. No nie, jak mi się ta... Kurwa. Ja pierdoli. Jaka kurwa rybka. <laughs> Mandzio z Jolodo.
Nie, ui.
Jakieś kurwa łebki ty. Ile jest? Jak to I don't know. Big man thing need to know.
Nie. Nie, się coś podobało. Nie, nie, nie. Tak nie możemy, tak nie możemy. Gagary, gagary. Nie, nie ma chuja. Jakiś blondyn wjeżdża na teren, kurwa, na rejon.
Ja mam gumkę taką.
Pojebało.
To jest nadbudowane.
Zajebiście. Lady.
Dla ciebie numer.
Numer to ty masz na czole. A length thing right here. Ile masz lat? Widzowie, to jest takie rasistowskie trochę.
Kasę.
Ile masz lat? No co się dzieje dzisiaj? Chłopaki, musimy znaleźć jakąś kandydatkę na erandki. Zrobimy streama na erandkach i będzie zajebiście. Hej, ile masz lat? O kurwa. Jak mi się krew leje, ty. Jak mi się bił kurwa z gorylem jakimś. Kurwa.
Ty?
Pff. Ty to widziałeś? <laughs> Ja sobie muszę jakąś kobitkę znaleźć, którą mogę normalnie pogadać. Normalnie pogadać. Ile masz lat? No nie! To już się robi trochę takie w stylu rasistowskiego. Jakaś rodzinka kurwa była na tym. Na stegnie. No, nie, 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 nie. No! Obydwie zakładam i lecimy z koksem, nie?
No.
Nie ma chuja. A ta chyba oko straciła w II wojnie światowej. Tu czoło tylko pokazywają, takie na FaceTime zawsze, nie? Oko! <laughs> Ile masz lat?
14.
14, jak ona ma z 35 lat. Ja ci tak mówię, ma 35 lat. Ci pojebało? My co tak tutaj będziemy siedzieć? Musimy znaleźć jakieś kandydatki na ten, na erantki.
To znaczy, że najlepiej
Ile masz lat ta pośrodku? No kurwa, no. Ile masz lat? No Nie, Wojtek, bo mnie zaraz coś pokurwi. O kurwa. Mnie zaraz coś pokurwi.
Adrian, Sydney! Sydney, Australia.
Yeah, walk on.
It's Sydney.
I walk on.
Yo,
Yeah, where you from?
Poland.
You're not from Poland.
Yeah.
Yeah, you're from Poland.
Yeah.
Yeah, how old? Ile masz lat?
Oh, <laughs> 17.
A skąd jesteście?
Z Polski.
Ale gdzie z Polski? Skąd? Skąd? Z Poznania?
No, z dupy.
No, nie. Z dupy. Z dupy to cię robili, kurwa, jego mać, no. Z dupy to cię robili. Kurwa. Aż muszę się zajarać, no. Tak mi ta krew leci, człowieku. A zaraz do szpitala idę i chuj. Ile masz lat?
15.
A to spierdalaj, kurwa. Cię pojebało. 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 Pa, tam masz 5 lat.
No, siema. Siema.
Ile masz lat?
14.
Kurwa, 15, 15 max. 14 nie ma chuja, 15 max. Co ty gadasz? Co ty pierdykasz, bituę? Aż muszę zobaczyć. Ile macie lat?
Aż musisz zobaczyć?
Widzowie, to nie jest śmieszne. To kurwa nie jest śmieszne. Śmieszne, kurwa ty. A ja nie umiem gadać. Uj. Ile masz lat?
17.
A skąd jesteś?
Z Łódzkiego.
Olery, ja też jestem ty, ja teraz w Łódzkim jestem. A jak tam, jak tam? Chłopaki already know that thing, yeah? Manda, manda, ale do it and that, opa, Simba na tym, Simba na kurwa kaloryferze, grzeje się tam, jajka se podgrzewa. Tu jakieś brzydkie trzy kurwa księżniczki, ja to pierdolę. Jak naprawdę jest 30 osób, to ja zaraz nie, ja walę fikołka na tym streamie, nie?
Jak ty to widziałeś?
Pa teraz. Fikołka normalnie walę, nie?
No.
I to był content dla streama oczywiście.
Pięknie.
Cześć.
Hej.
Skąd jesteście?
Skąd? Z Wielkopolski.
A ile macie lat?
17.
No to dobrze, nie? Jak tam?
No dobrze, a u ciebie?
Dobrze, dobrze, dobrze.
Mhm.
No, nic, mnie się nic nie zapytacie?
No a ty skąd jesteś?
Z Anglii.
Aha, a ile masz lat?
17.
Aha, nie wyglądasz.
31 lipca 07 jestem.
A, i?
No, oki, no. Wy jakieś, nie wiem, nie jesteście fajne do gadania. <laughs> Goodbye, big man.
A.
Fuck the hoes, fuck the bitches, fuck the ops, fuck the cops, you know.
Po co
To był content. I zaraz leci wikołek w tył, jak będzie taka fajna, nie? <laughs>
Cześć, Adrian.
Kurwa. <laughs> Ty, a widziałeś to? <laughs> Jak zajebała fikołka.
Siema.
To będzie wszędzie teraz. Ja pierdolę, kurwa.
Elo.
Goodbye. Ej, jak ty masz na tym YouTubie?
To z Polski? Nie, Sydney.
Yeah, I'm from Poland and that.
Sydney? Co ty pierdolisz?
Że twój stary się ruchał z bałwanami. O, jest, jest, jest. Ile to jest? No to po co mówisz, że 30? No to ty po co mówisz? Ile macie lat?
No co ty, mądry?
Hej.
Siema, Cortez.
Co?
Siema, siema.
Siema, siema. Ile ty masz lat, Cortez?
17.
Koleżanka, odejdź z drogi. Przez Cortez pogadać.
Co? Jeszcze raz.
Siema, Cortez. A gdzie kupiłaś to?
Nie wiem, mi brat kupił. Prosiłam.
Brat ci kupił? A ile kosztowało? Widzicie, chłopaki, to był Panda Buy. Sam skurwysyn. Ja nie mogę za dużo gadać, bo ja mam Louis V, kurwa, z Panda Buy'a. Ale no takie jest życie, nie? Pasek Louis V z Panda Buy. Ty, myślicie, że ja będę płacił, kurwa, ponad 3000 za pasek? To was chyba tu, kurwa, jajka szczypią. Bym zrobił na Twitchu albo na Kicku. Tam bym mógł pokazać wszystko. Człowieku. Pa, a ta będę. Kurwa, wada wymowy. Jebana. Ile masz lat?
Ile macie lat? No nie! One jakieś głuche są! Kurwa jego mać. Ile macie lat?
15.
A skąd jesteście?
15, siema.
Podkarpacie.
Gdzie to jest?
Wiesz, gdzie są ta... Tak, góry Tatry.
Aha, no.
No, to tam.
A jak tam?
Ej,
Nie, fajnie.
Jak się czujecie?
co ty jesz?
Co robię?
Co ty jesz?
Krew mi leci, muszę kurwa ten, nie?
Mm.
No, mnie się nic nie zapytacie, kurwa?
No ale skąd ty jesteś?
Z Anglii, nie?
To fajnie.
Co?
To fajnie.
Kurwa, czemu one, te kobiety, nic nie umią gadać? Może mają za dużo rzeczy w dupie, kurwa. Nikt tu nie może gadać normalnie, kurwa.
Racja.
Yeah, wagwan, you fucking pussy, you blood. Aj, man already knows the thing. Siema.
Jesteś z Australii?
O kurde, Australia.
Jaka Australia?
No Australia, no.
Z Anglii, nie z Australii.
A, o.
A, Anglia. A po co tam jesteś?
Gdzie?
No bo w Anglii.
Ja się urodziłem w Anglii, jestem z Anglii.
A powiedz coś po angielsku.
Wagwan. My name's Peter. I'm from England. Brumtown.
Odmień być, odmień być.
Odmień być.
Co?
Odmień być.
Nie wiem, jak to się robi. To ta krew jebana. Wojtas! Ty! Wstawaj! Pobudka, pobudka, wstać, kurwa jego mać! No, ty, co ty jakaś? Kurwa, w depresję wpadłaś czy co?
No.
Co się stało?
Zgubiłam diamencika.
Po pierwsze, ile masz lat?
Czekaj, bo cicho jesteś jakoś.
Ile masz lat po pierwsze? A to możemy gadać normalnie, ty.
16. Nie wiem, diament.
A skąd jesteś?
Z Lublina.
Z Dublina?
Lublina, no.
A, myślałem, że ty z Irlandii jesteś, ty. To by było fajnie. Ale skąd jesteś? Że kurwa, przecież to się pytałem, ty, jak tam?
Dobrze. Kurwa, nie mam diamencika.
Jak się czujesz?
Dobrze.
To dobrze chyba, nie? Mnie się niczego nie zapytasz?
A, dźwięk kciuka.
Co?
Nic.
Mnie się nic nie zapytasz?
A ty jak tam żyjesz?
A dobrze, dobrze. Wszystko na powolnie, nie?
Nie wiem, zgubiłam diamencika.
Jaka kamera?
Od czego? Chodź tu! O kurwa, zapomniałem! Taka dupa była, nie? Jo pierdolę, byś zobaczył. Ja. Taka dupa była. Ja to pierdolę. Stream by nie wiedział nawet, Taka dupcia.
Czekaj, wyłącz na chwilę kamerę.
Taka dupcia była fajna.
Kurwa, jak to wygląda?
No to jestem ja! To jestem ja na tym zdjęciu.
Dobra, wyłącz kamerę na chwilę.
No wyłączyłem.
Zrobimy takie coś, żeby więcej osób było, bo ja bym to zrobił.
Wiem, co zrobisz.
No.
Wiesz, spromujesz to.
Nie.
Będą mi da jakiś plaster albo coś, bo mi tak leci ta krew, patrz.
No. O to wiesz co, sobie zrób tak. Chcę się wsysać. Tylko stawisz na kategorię gry, to więc że zaraz kurwa będzie pełno osób. Z 50 to jest najmniej. Mercy.
Jeszcze mi leci je.
No to weź tak.
No tak robiłem!
War, war.
Jutro kurwa robimy giveaway. Nie no, żartuję. Za biedny jestem na jakiś giveaway głupi. Kurwa.
Ej, ja zaraz przyjdę i do
Za biedny jestem.
A wiesz, że był z Kujawska Pomorska?
Ty! Ja wczoraj z tobą nie gadałem?
Wiem, słyszałam.
No, to blisko Gdańska.
Ty!
Że z kraju, z Kujawsku.
Ja wczoraj z tobą nie gadałem?
Nie.
Dzisiaj.
Kiedy?
Dzisiaj.
A ty nie oglądałeś Top Boya? Nie słuchasz angielskich tych?
Nie.
A to się jeb. Myślałem, że znalazłem to moją kochankę. Kurwa, chłopaki.
Ej, ja chcę jeszcze raz.
Myślałem, że kochankę znalazłem, a to chuj.
Siema.
Jaki łeb jak kurwa kokos. <laughs> Aj. Teraz będę miał krew kurwa na tym. Ja pierdykam. Chłop czekał na tramwaja. <laughs>
Ej.
Man's fucking joking, man. I'm fully in it. Ty. Ile ty masz lat?
12.
To się jeb. Się jeb, kurwa, jak masz 12 lat. Czeku. Dla Wojtusia. Wojtuś! Mam dla ciebie kandydatkę! <laughs> Ej, skąd jesteś?
Co?
Skąd jesteś?
Warszawa.
A ile masz lat?
16, 17 zaraz.
A rocznikowość ile? 17?
Tak.
A jak tam?
Ona mówi, że 2 minuty, ja nie mogę utrzymać telefonu w ręce.
Jakie 2 minuty? O co chodzi 2 minuty?
No, dochodzi w 2 minuty, tak?
Nie, nie.
Kurwa.
No co?
No 2 minuty tego.
Wy obydwojga z Warszawy?
Tak.
Obydwojga?
No tak, obydwojga.
A co wy najebane jesteście?
Oboje.
Zjarane, kurwa?
Oboje.
No trochę, ale trochę.
A co piliście?
Kurwa, czego my nie piliśmy?
Piwa i wódkę i wszystko.
Walę fikołka, patrz teraz.
Ej, jesteśmy?
O kurwa!
Usta nowe.
Winowe.
Nie!
Nie.
Nie, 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 nie! Co wy robicie, ty?
Nie jesteśmy siostry, siostry!
Nie całujcie się, ty! Będziesz to konto potem. A takie maniury były fajne.
Ej, dobra, ja potem dowiedzieć, że jestem babką. O, jest, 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 jest!
Okej, jest stream, jest! Kurwa! O, coś... <laughs> Fikołka odjebałem i kurwa streama wyjebało. Ja pierdolę. O kurwa. Siema, dziadziu! <laughs>
Ty będziesz coś robić, to głośno się drze, ja przyjdę do ciebie. Nie pojebało ci się.
Ja pierdolę, ty. Ja to kurwa pierdolę, ty. Fikołka zajebało mi streama wyjebało. Ja to kurwa, ja to jebę, kurwa. A no nie, ta krew już mnie wkurwia. Przysięgam na Boga, jak mi to nie odejdzie, to ja wskoczę do kamery.
Bo ogarnąć wieki do domu.
Musisz głos.
Patrzcie, jaki brzydale. Siema, jeb się. To trzeba jak król.
Hello.
Yeah, wagwan.
How are you?
Good, good.
Kurwa, nie pojebało ci się.
Nie. Ty! Pokaż stopy, dostajesz 5 złotych!
Nie pojebało
Pokaż mi stopy, dostajesz... <laughs> Ja pierdolę. Chat, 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 chat. Hello, chat! How are you doing? Kurwa! SL Studio, kurwa!
What the fuck?
Bonjour,
Wagwan, big man, what are you doing? Are you fucking stupid, man? Aj, wagwan, siema. Kurwa. Jebane kurwa szmaty.
Olga miała operację na kręgosłup.
Oh yeah, I do the same thing, yeah, you know already, yeah.
No.
That one in the back looks like a fucking horse, you know.
Ja nosiłam motylka i kurwa pisał tam.
Yeah, shut your mouth, are you fucking mad?
Pierdolę.
A co to jest? A. Myślałem, że z jakimś jedzeniem do mnie przyszłeś. A ja chyba zaraz Liptona naleję, wiesz? No.
Skip.
No naleję! Zaraz zobaczysz. Chuj ci w łeb. Ej, nie gadaj tak, bo jest ci bana zaraz pierdolną. Jakieś kurwa... Pa, są takie jedne, nie? Mają kurwa 35 lat i później są kutasa do dupy i takie jest kurwa życie, nie? Ile masz lat?
15.
Okej, nie będziemy o tym gadać. We got bro on a tea house service. Taking what bed and who? Oj, yo. Tak mi krew leci. Tak mi kurde. Zara robi fikołka drugiego. I znów streama wyjebie.
Oh my god.
Dawać 5 zł, kurwa 5 zł za stópki, dawać. 5 zł za stópki. Co? Jebać się. Jebać.
I
No, wyłączyłem. Ile jest osób?
Kurwa, jak wiedziałem. Internet żeś wyjebał.
Naprawdę?
No.
Ile jest osób? A pa, jak mi się ta krew leje.
Pokaż. No tu, pokaż. Tu musisz do tego.
Do dentysty zaraz idę. Humor, humor, humor. No, rozrywka. Picuś klancuś. Kurwa. Ej, dzwoń zaraz po szpital. Po ten film, szpital. Zaraz dzwoń. Bro in the tea house nervous. Brendan who? Brendan what? Are you mad? I YOLO though. Vibe is off, so I gotta cut. I'm CBA, so I'm not even talking.
Yo.
ETA. I ain't left, so I'm not even stalling. Shake that back. Shake it up like Marley's.
Zachowuj.
Man's in the back of the corner, no taxi side, leaving my piece and me. When I see this hunting, get handy, land and call up this body, one of the head, check out tap, he didn't catch and go back happy.
Hi. Cześć.
Fuck you, you pussy.
Hejka.
Yep. Vibe is off, so I gotta cut. I'm ETA, so I'm not even stalling. Show my ETA. I ain't left side now, I'm stalling. She wanna shake that back from Marley's. Wagwan. Oh, fucking hell, mate. Co? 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 Kurwa, co? Jeb się. Jeb się.
Ja jestem lepsza.
You fucking mad. Kurwa. Nie umieją pstrykać, mi tu pstrykają, e. Box, stop! Baczność! <laughs> Ole, dude.
Australia.
Jaka Australia? E, ty masz VPN na Australii? Czemu do mnie gadają Australia, jak ja z Australii ja jestem? Oni jacyś kurwa.
Muszę tamte najebane znaleźć. Będzie fajna, będziemy mieli, kurwa, konserwacja będzie fajna. Konwersacja, no. Polskiej i tej innej sprawy. Miałem trójkę z polskiego. <laughs> Ja jestem. Chłop chciał pokazać mi tu tego swojego bongosa, ty.
Stana.
Siema, siema, ry, siema, siema, ry, siema, siema, ry. Ile masz lat?
Chuj cię tam.
No nie. Nie, ja już tam kiedyś byłem, nie? Ja tam nie wracam. Nie ma kurwa opcji. Nie ma takiej możliwości. Zara! Rozkręca się dopiero. Siema!
Siema!
Zrób fikołka, dam ci 10 zł. No to się jeb! Okej, wyłączę mi tego streama, ja już idę kurwa na dziwki. Gdzie?